powiesz złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też. Jesteś sam. Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość obchodzi, Tylko dźwięk Nasza miłość zaszkodzi, tylko to bi mnie, komu oczym zabije. Tylko to bi mnie, kogo nasza miłość zabije. Że tobie i mnie, nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona. I zatruwa nam dni, i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic, to nic nie pomoże. Kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym Kogo nasza miłość się podziwi? Tylko ciebie i mnie. KOMU NASZA MIŁOŚĆ ZASZKODZI TYLKO to I MNIE KOMU OCZYŁ ZAMIE WYPIJE TYLKO to I MNIE KOGO NASZA MIŁOŚĆ ZABIJE TYLKO CIE Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, Jak chcę wyrwać uczuć Twych wyznanie, Czy mam pierwsza dać znak, Czy odwagi ci brak, By ratować dwa serca zakochane? Jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo, Jeśli piekło, to nasza jest rzecz. Tylko ciebie i mnie, komu nasza miłość zaszkodzi. Tylko to i mnie, komu oczu za mnie Tylko to. Tobie... Złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też. Jesteś sam. Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość zaszkodzi Tylko Tobie mnie Komu oczu zabiję Tylko Tobie mnie Kogo nasza miłość zabije Tylko Ciebie i mnie Wiem, że Tobie i mnie nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona. I zatruwa nam dni, i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic, to nic nie pomoże. Kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym? Kogo nasza miłość się Tylko ciebie i mnie. Komu nasza miłość zaszkodzi, tylko Tobie i mnie, komu oczym zawie wypije, tylko Tobie i mnie, kogo nasza miłość zabije, tylko Ciebie i mnie. Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, Jak chcę wyrwać uczuć Twych wyznanie, Czy mam pierwsza dać znak, czy odwagi ci brak, By ratować dwa serca zakochane? Jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo, Jeśli piekło, to nasza jest rzecz. Przemu? Tylko Ciebie i mnie, komu nasza miłość zaszkodzi, tylko to.